To był ostatni. Nareszcie się skończyło.
Ponad wieki temu został założony klan, który nazwał się Kręgiem. Członkami tej organizacji było 15 najwybitniejszych i najpotężniejszych istot, które stąpały na tej ziemi. Każdy z nich był ekspertem w innej dziedzinie. Należeli do niej istoty różnych ras i wyznań. Każdy w tym klanie jednak był akceptowany. Mieli oni za zadanie... I tu się księga kończy. Skąd masz tę księgę?
Kupiłem gdzieś na targu za grosze razem z innymi książkami.
A czytałeś ją w ogóle?
Tylko parę linijek, co ciekawe, nigdy o tym kręgu nie słyszałem. Interesujące.
No właśnie, ja też pierwszy raz o tym słyszę. Ojcze, wiesz, gdzie mógłbym znaleźć jakieś informacje o tym?
A skąd ja mam to wiedzieć? Idź do jakiegoś proroka czy maga i ich męcz pytaniami.
Dzięki, twoja pomoc jest nieoceniona.
Nie odzywaj się tak do mnie, albo cię wypierdolę stąd. Rozumiesz? Jesteś nikim.
Ty mnie wypierdolisz? Sam mam ochotę stąd spierdalać.
Magu, wiesz, gdzie mogę się dowiedzieć czegoś na temat klanu nazywanego Kręgiem?
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale słyszałem, że mag o imieniu Zarim, który jest tu od niedawna, wie coś o tym. Słyszałem, jak o tym rozmawiał z innymi.
Dzięki za pomoc. A gdzie go znajdę?
Za dnia możesz go znaleźć na targu.
To ciebie nazywają Zarimem?
Tak. Czego chcesz?
Słyszałem, że możesz udzielić mi informacji o organizacji zwanej Kręgiem. Co o tym wiesz?
To naprawdę niecodzienne pytanie. Wiem naprawdę dużo na ten temat, ale nie sądzę, że huczne targowisko to dobre miejsce na taką rozmowę. Chodź do mnie, opowiem ci wszystko. Dobrze, to co chcesz wiedzieć na temat kręgu?
Zacznijmy od tego, kim oni byli.
To było 15 najwspanialszych istot na tym świecie. Każdy z nich opanował jedną rzecz do perfekcji. Byli tam wojownicy, magowie, a nawet orkowie i wielu innych. Wszyscy jednak żyli w harmonii.
A co się z nimi stało?
Do końca to nie wiadomo. Coś się stało, że stowarzyszenie się rozpadło. Część członków walczyła między sobą, mordując się nawzajem. Inni wrócili do swoich domów, żeby spokojnie prowadzić swoje życie i zapomnieć o tym wszystkim, co ich w kręgu spotkało. Niektórzy żyją i podróżują bez konkretnego celu.
Gdzie jeszcze znajdę jakieś informacje na temat kręgu?
Wątpię, że cokolwiek tutaj znajdziesz. Tutaj nikt o kręgu nie wie i wydaje mi się, że sama organizacja mogła kiedyś maczać w tym palce. W każdym razie, jutro mogę ci przekazać więcej informacji na ten temat, ale nie dziś. Zmęczony jestem.
No, ja też. Ja mieszkam w...
Hej, jestem magiem i to nie byle jakim. Sam znajdę twój dom.
No to do jutra.
Hej, co ty tu robisz tak wcześnie i gdzie jest mój ojciec?
Spokojnie, twój ojciec poszedł do stolarza, a ja mam do ciebie pewną sprawę.
O co chodzi?
Jako mag wyczuwam potężne zakłócenia w magii i myślę, że to ma właśnie związek z kręgiem.
Ale jak? Czy to mag kręgu?
Nie, raczej jakiś jego sługa. Jednak tak potężne uczucie magii może być niebezpieczne dla ludzi. Trzeba zobaczyć, co to jest i prawdopodobnie będzie trzeba to powstrzymać.
Ale co ja mam do tego?
Jesteś jedyną osobą, która zapytała się mnie o krąg od dziesiątek lat. To musi coś oznaczać. Można powiedzieć, że zostałeś wybrany do walki.
Co? Mam walczyć z kręgiem?
Nie wiem dokładnie, jaki jest problem, ale wyczucie magii sługi kręgu jest wyraźne. W każdym bądź razie, jesteś wybrańcem, musisz iść ze mną i dowiedzieć się, o co chodzi.
Ale ja nie mogę!
Musisz. Zresztą twój tata niespecjalnie cię wspiera, to twoja szansa, żeby stąd się wyrwać.
W sumie masz rację. I tak miałem zamiar stąd spierdolić.
No widzisz?
Dobra, tylko się spakuję.
Nie ma na to czasu. Mam wszystko, czego nam potrzeba. Ruszajmy natychmiast.
No to gdzie pójdziemy?
Pójdziemy? <laughs> Żartujesz sobie. Jestem magiem. Możemy się teleportować. Wyruszymy najpierw na zachodnią pustynię, żeby zdobyć informacje o tym, co się dzieje. Korzystałeś kiedyś z teleportacji?
Nie.
No to bierz tę runę i użyj jej tak jak ja.
Cholera. No to raz kozie śmierć.